Cześć, hej, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. E, ja chciałbym podziękować za bardzo dużą jakby e, to, że zobaczyliście mój film, który miał, e, pierwszy film, który miał po prostu e, miniaturkę zrobioną, bo to była moja pierwsza miniaturka, więc e, dzięki, że ją bardzo fajnie przy, mm, po prostu przyjęliście do tego, że w końcu zrobiłem miniaturkę. E, też mi o to chodzi, że bardzo dużo, e, akurat nie może dużo łapek, nie dużo tego, ale dużo wyświetleń akurat na tym było, jak dla mnie było chyba siedemdziesiąt wyświetleń, więc e, akurat w zaokrągleniu siedemdziesiąt było. No i dla mnie to jest akurat bardzo fajny fakt, że przyjęliście mnie aż tak gorąco, e, przyjęliście mnie fajnie na tym YouTubie, mam trzynaście, mam dwanaście albo trzynaście subów, więc to jest nawet spoko wynik. No, ja chciałem z wami po prostu tak chwilkę tak powiedzieć, czy będę mógł y, podziękować wam za to, że przyjęliście ciepło y, mój kanał i moją, co, no po prostu moją pracę, którą robię akurat, może nie pracę, tylko chodzi o to, że mnie to po prostu, ja to lubię robić i na przykład nie nagrywam tak filmików praktycznie ciągle, tylko ja to po prostu lubię robić, nie? Jak mi się chce, to zrobię, jak mi się nie chce, to nie zrobię. Jak mam dobrą, jak po prostu chce mi się to zrobić, no to to zrobię. Jak mi się nie chce, to tego nie zrobię. Po prostu, no, chciałem wam o tym powiedzieć, że dzięki, że przyjęliście to tak ciepło i nie wyzywaliście mnie od razu w komentarzach, tylko dawaliście łapeczki w górę, dawaliście łapki w dół, komuś na przykład się spodobało. I no, a nie pisaliście w komentarzach na przykład jakichś nieprzyjemnych słów. No. Siemano, na razie.